Przedstawię Państwu praktyczny przewodnik po wypełnianiu wniosku na dofinansowanie ze środków starosty dla przedsiębiorcy i NGO-sów. Zanim przejdziemy do meritum mojego dzisiejszego wystąpienia, pokrótce przypomnę o tym, jakie są warunki, aby uzyskać dofinansowanie ze środków starosty na wynagrodzenia i składki na ubezpieczenie społeczne naszych pracowników. Jest to webinar przeznaczony dla mikroprzedsiębiorców, małych i średnich przedsiębiorców oraz NGO-sów. Warunkiem koniecznym jest wystąpienie spadku obrotów gospodarczych o 30, 50 albo 80% w wyniku wystąpienia epidemii COVID-19. I równocześnie przedsiębiorca czy podmiot, który będzie starał się o takie dofinansowanie, musi spełnić określone warunki. Przejdę do warunków za chwilę. Chciałabym tylko zwrócić Państwa uwagę na fakt, że dofinansowanie wypłacane jest w okresach miesięcznych, natomiast przedsiębiorca albo organizacja, która stara się o takie dofinansowanie, musi złożyć oświadczenie o zatrudnieniu w danym miesiącu pracowników objętych umową oraz o kosztach wynagrodzeń każdego z tych pracowników i należnych od tych wynagrodzeń składek na ubezpieczenie społeczne. Uwaga, według stanu na ostatni dzień miesiąca, za który dofinansowanie jest wypłacane, czyli dofinansowanie dostajemy w następnym miesiącu, a dofinansowanie samo w sobie jest na miesiąc poprzedni. I teraz wracając do pierwszej części mojej wypowiedzi, przyjrzyjmy się warunkom ubiegania się o wsparcie. W przypadku przedsiębiorcy jest to minimalny okres prowadzenia działalności co najmniej rok, spadek obrotów gospodarczych, wobec przedsiębiorcy nie mogą istnieć przesłanki do ogłoszenia jego upadłości, no i przedsiębiorca nie może zalegać z opłatami publiczno-prawnymi na koniec trzeciego kwartału 2019 roku. W przypadku NGO-sów te warunki są bardzo podobne, natomiast różnią się tym, że tutaj spadek przychodów z działalności statutowej musi nastąpić, no i nie ma tej przesłanki dotyczącej ogłoszenia upadłości. Jeżeli chodzi o definicję spadku obrotów, to tutaj ustawodawca czy nakreślę ją w następujący sposób. Jest to zmniejszenie sprzedaży towarów lub usług w ujęciu ilościowym lub wartościowym obliczone jako stosunek łącznych obrotów w ciągu dowolnie wskazanych dwóch kolejnych miesięcy kalendarzowych przypadających w okresie po dniu 1 stycznia 2020 roku do dnia poprzedzającego dzień złożenia wniosku o przyznanie dofinansowania w porównaniu do łącznych obrotów z analogicznych dwóch kolejnych miesięcy kalendarzowych roku poprzedniego. Za miesiąc uważamy także kolejnych następujących po sobie 30 dni. Tutaj ważna informacja dla Państwa, jeżeli zdecydują się Państwo na wsparcie od starosty, na dofinansowanie kosztów wynagrodzeń. I to jest informacja, która dotyczy zarówno przedsiębiorców, jak i NGO-sów. Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej w takim instruktażu dla podmiotów, które ubiegają się o takie dofinansowanie, zaznacza, że należy zastanowić się nad tym, na jak długo chcemy wnioskować o dofinansowanie. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli we wniosku wpiszemy, że spadek obrotów u nas, który nastąpił, to było 30, spadek obrotów o 30%, natomiast przewidujemy, że w kolejnych miesiącach ten spadek obrotów może być większy, to warto jest złożyć 3 wnioski obejmujące jeden miesiąc, w których będziemy wykazywać spadek obrotów coraz niższy. Dlatego, że jeżeli złożymy jeden wniosek na 3 miesiące, to determinujący jest ten spadek obrotów, który mieliśmy w momencie składania wniosku i nawet jeżeli w ciągu tych 3 miesięcy zwiększy nam się spadek obrotów, to i tak dofinansowanie będzie proporcjonalne do tego spadku obrotów, który wykazaliśmy we wniosku. Tu graficznie przedstawiłam to, w jaki sposób obliczać spadek obrotów. No i zwracam uwagę na fakt, że ocena spadku obrotów dokonywana jest w momencie składania wniosku, co może sprawiać, że jeżeli ten spadek obrotów będzie jeszcze większy, no to nie będziemy mogli wyższego dofinansowania uzyskać w kolejnych miesiącach. Także tutaj należy zastanowić się, jaką formę uzyskiwania tego dofinansowania jest po prostu dla nas atrakcyjniejsza. Ustalenie właściwego powiatowego urzędu pracy jest o tyle ważne, że w momencie wypełniania wniosku muszą się korelować te dane, które wpisujemy we wniosku z wybranym przez nas urzędem pracy. W przeciwnym wypadku nie będziemy mogli wysłać naszego wniosku, a jeżeli będziemy chcieli się w formularzu cofnąć do momentu wybierania urzędu pracy, stracimy wszystkie dane, które już do wniosku wpisaliśmy.
W przypadku NGO-sów właściwym miejscowo powiatowym urzędem pracy jest Urząd Pracy właściwy ze względu na miejsce siedziby NGO-su. Natomiast w przypadku przedsiębiorcy będzie to Urząd Pracy właściwy ze względu na miejsce siedziby lub miejsce wykonywania pracy przez pracowników przedsiębiorcy. I tutaj mamy 14 dni od dnia ogłoszenia naboru przez dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy, żeby taki wniosek złożyć. Proszę Państwa, w Powiatowy Urząd Pracy w Poznaniu wydał komunikat o tym, że taki nabór wniosków zostanie otwarty i już dzisiaj ten nabór wniosków jest otwarty. Od 27 kwietnia do 10 maja można składać wnioski. Z całej tej informacji, którą Państwo teraz widzą na ekranie, to, na co chciałabym zwrócić Państwa uwagę, to fakt, że wnioski, które wpłynęły przed ogłoszeniem naboru, nie będą rozpatrywane. I istnieje w tym momencie konieczność ponownego złożenia wniosku, jeżeli staramy się o takie dofinansowanie. Myślę, że to jest bardzo ważna informacja dla osób, które już wniosek złożyły. Teraz skoncentrujemy się na informacjach, które należy zgromadzić, zanim przystąpimy do uzupełniania formularza wniosku. Potrzebne nam będą załączniki, które będziemy do wniosku dołączać. I tutaj jest taki załącznik, który nazywa się Wykaz pracowników uprawnionych do świadczeń. Ten załącznik możemy pobrać ze strony praca.gov.pl. To jest załącznik w formacie Excela, który po prostu samodzielnie wypełniamy odpowiednimi informacjami, a w odpowiednich polach automatycznie pojawiają się niezbędne informacje. I chciałabym zwrócić Państwa uwagę na to, że ja z Państwem uzupełnię ten wykaz pracowników uprawnionych do świadczeń, w związku z czym będą Państwo potrafili go samodzielnie wypełnić i uzupełnić. Ale żeby moja prezentacja miała jakby taką formułę, no to najpierw uzupełnimy sobie wniosek, a później uzupełnimy wykaz pracowników uprawnionych do świadczeń. W realu powinniśmy najpierw uzupełnić sobie wykaz jako załącznik, a dopiero później uzupełniać wniosek, natomiast zdecydowałam się na taką formę, żeby po prostu nie wprowadzać nowych wątków. Także w tym miejscu mówię, że pod koniec dzisiejszego webinaru będę opowiadać o tym, jak wypełnić wykaz pracowników uprawnionych do świadczeń. To, co będzie nam jeszcze potrzebne, jeżeli w naszym wypadku pełnomocnik taki wniosek za nas wysyła do urzędu, potrzebna będzie kopia podpisanego pełnomocnictwa, no i umowa o udzielenie dofinansowania, która również jest do pobrania ze strony praca.gov.pl.
Techniczna informacja, ale zwrócę Państwa uwagę na to, że pojedynczy załącznik, pojedynczy plik nie może być większy niż 1 MB, a łączny rozmiar wniosku wraz z załącznikami nie może być większy niż 24 MB. Jakie dane będą nam potrzebne do uzupełnienia wniosku? Nazwa przedsiębiorcy, organizacji, adres siedziby, numery NIP, REGON, dane osób reprezentujących organizację czy przedsiębiorstwo, dane kontaktowe oraz numer rachunku bankowego czy SKOK. I tutaj, proszę Państwa, wchodzimy na portal praca.gov.pl, następnie wybieramy tarczę antykryzysową i z dostępnych wniosków wybieramy w przypadku przedsiębiorcy tą ikonkę na zielonym tle i pojawia nam się jakby taki widok wniosku przedsiębiorcy o dofinansowanie do części kosztów wynagrodzeń. Następnie wybieramy odpowiedni urząd pracy i przechodzimy do edycji wniosku. W przypadku organizacji NGO wybieramy w momencie wyboru wniosku, wybieramy tą ikonkę na tle koloru fioletowego lub bądź różowego. Dobrze, i teraz przejdziemy do tego, jak uzupełnić wniosek. Jeżeli mamy zgromadzone wszystkie dane, to uzupełnianie wniosku będzie dla nas bardzo proste. Wystarczy wpisać niezbędne dane. Analogicznie tutaj widzimy wniosek przedsiębiorcy, analogicznie będzie wyglądał wniosek NGO-sów, to po prostu uzupełniamy go o odpowiednie dane. Teraz jesteśmy na etapie przyglądania się treści takiego wniosku. Chciałabym zwrócić Państwa uwagę na dane, które należy w takim wniosku wpisać. Mamy tutaj część dotyczącą okresu, na jaki wnioskujemy o dofinansowanie. Po prostu zaznaczamy dzień, miesiąc, rok. Następnie wpisujemy dostępne progi dofinansowania. Czy jest to próg 50%, 70% lub 90%, o jakie finansowanie się ubiegamy. Mamy obowiązek podać łączną kwotę dofinansowania. Ta łączna kwota dofinansowania jest wyliczona w wykazie pracowników, o którym już wcześniej wspomniałam i do którego podejdziemy na końcu tego webinaru i o którym opowiem Państwu na końcu tego webinaru. Podajemy liczbę pracowników i wpisujemy, na jak długo będziemy taki wniosek składać. Oświadczenia. Przy okazji oświadczeń chciałabym tylko zwrócić Państwa uwagę, że takie oświadczenie jest przez nas podpisywane pod rygorem odpowiedzialności karnej wynikającej z artykułu 233 paragraf 1 Kodeksu Karnego. Załączamy we wniosku załączniki i uzupełniamy formularz informacji przedstawionych, tutaj taki formularz informacji przy ubieganiu się o pomoc rekompensującą negatywne konsekwencje ekonomiczne z powodu COVID-19. Proszę Państwa, to co w tym formularzu może sprawiać trudności, to jest odpowiedź na pytania w części informacje dotyczące sytuacji ekonomicznej podmiotu. Pierwsze i trzecie pytanie to są pytania, na które odpowiedzi tak lub nie udzielają podmioty, które prowadzą księgi rachunkowe. Jeżeli w Państwa wypadku nie są prowadzone księgi rachunkowe, to w tym punkcie zaznaczamy odpowiedź nie dotyczy. No i tutaj składamy, można powiedzieć, taką odpowiedź zgodną ze stanem faktycznym. Przechodzimy do części informacji dotyczące otrzymanej pomocy publicznej. Jeżeli tej pomocy publicznej otrzymaliśmy w różnych formach więcej niż jedną, możemy sobie dodać dodatkową poprzez kliknięcie przycisku dodaj. No i tak jak Państwo widzą, tutaj przybliżyłam te formy otrzymanego wsparcia. Możemy wybrać na przykład ubiegamy się o dofinansowanie do wynagrodzeń, ale również staraliśmy się o pożyczkę, czyli zaznaczamy, że jest to pożyczka, podajemy w jakiej wysokości, kiedy została otrzymana oraz podajemy podmiot, który nam udzielił takiej pożyczki. No i żeby jakby już zakończyć proces składania wniosku, podpisujemy wniosek, przechodzimy dalej. Jeżeli mamy już stworzone konto w module praca.gov.pl, to uzupełniamy o nasze niezbędne dane. Jeżeli nie mamy takiego konta założonego, to je zakładamy. A na koniec podpisujemy nasz wniosek. Możemy go podpisać podpisem kwalifikowanym albo podpisem zaufanym. I teraz jest ta część, o której już wcześniej wspomniałam, a nad którą chciałabym się pochylić. Mianowicie chodzi o wykaz pracowników uprawnionych do świadczeń, które jest załącznikiem do wniosku. Proszę Państwa, jest to Excel. W swojej istocie nie jest trudny do uzupełnienia. Wystarczy się jemu przyjrzeć bliżej i mam nadzieję, że po naszej prezentacji to będzie dla Państwa bardzo proste. Składa się on z trzech zakładek. Pierwsza z nich to jest wyliczanie spadku obrotów gospodarczych. Kolejne dwie dotyczą dofinansowania dla pracowników zatrudnionych na umowę o pracę i dofinansowania dla pracowników zatrudnionych na podstawie umów cywilnoprawnych. Przyjrzyjmy się teraz tej pierwszej części, gdzie obliczamy spadek obrotów gospodarczych. Przepraszam, i spójrzmy. Mamy tutaj przykładowy łączny obrót w ciągu 2 miesięcy w zeszłym roku. Powiedzmy, że on wynosił 50 tysięcy, a w tym roku w tym samym analogicznym czasie zarobiliśmy zaledwie 12 tysięcy. I tu wpisujemy te kwoty, a Excel nam sam przelicza, że u nas spadek obrotów gospodarczych był na poziomie minus 76% i kwalifikuje nas do przedziału spadku obrotów co najmniej 50%. Następnie przyglądamy się kolejnym zakładkom. Tutaj zakładka dotycząca pracowników zatrudnionych na umowę o pracę. Jakie dane będą od nas wymagane do uzupełnienia? Imię, nazwisko, numer PESEL. Jeżeli nie posiadamy numeru PESEL pracownika, podajemy numer jego dowodu osobistego albo innego dowodu tożsamości. Podajemy wykształcenie pracownika. Zaznaczamy, jaki jest przedział wiekowy pracowników. Do dzisiaj nie dowiedziałam się, dlaczego jest to tak istotne, bo przedział wiekowy, o jakim mówimy, to jest 30 lat. No niemniej jednak takie jest wymaganie w tym formularzu, w związku z czym zaznaczamy, czy nasz pracownik jest młodszy niż, ma mniej niż 30 lat, czy już skończył 30 lat. Wpisujemy wynagrodzenie pracownika i zaznaczamy, czy jest on objęty zwolnieniem ze składek. Tak to wygląda, oglądaliśmy te informacje z przybliżenia, tak to wygląda, jeśli już wypełniliśmy ten formularz. Jak Państwo widzą, uzupełniając dane pracownika, w części niebieskiej wylicza się automatycznie zarówno wysokość dofinansowania do wynagrodzenia, jak i wysokość składki na ubezpieczenie społeczne. I przykładowo zaznaczyłam, jeden pracownik będzie objęty zwolnieniem ze składek, więc u niego nie wyliczyliśmy tej kwoty, a u drugiego pracownika kwota dofinansowania będzie de facto wyższa. Zaznaczyłam również na tej prezentacji łączną wartość dofinansowania w związku ze spadkiem obrotów. Jest to o tyle istotne, że na końcu prezentacji przejdę do najczęściej pojawiających się błędów i Chciałabym, żeby Państwo zapamiętali to miejsce w tym załączniku, ponieważ ono musi się zgadzać z kwotą wpisaną do wniosku. Teraz przejdziemy do drugiej zakładki dotyczącej pracowników. Tu mamy jakby przykład kolejny, gdzie te kwoty są niższe. W pierwszym przykładzie wnioskowaliśmy o dofinansowanie na 3 miesiące, tutaj o dofinansowanie na 1 miesiąc. Jakie dane będą potrzebne, jeżeli mamy pracowników zatrudnionych na podstawie umów cywilnoprawnych? Podobnie jak w poprzedniej zakładce musimy uzupełnić dane personalne naszych pracowników, następnie wykształcenie, oznaczyć, czy są one to osoby powyżej czy poniżej 30 roku życia. Wpisujemy wynagrodzenie pracownika, dane dotyczące należnej składki na ubezpieczenie społeczne oraz zdrowotne odprowadzane przez pracownika. Zaznaczamy, czy pracownik jest objęty zwolnieniem ze składek ZUS oraz wpisujemy wysokość składki na ubezpieczenie społeczne odprowadzone przez pracodawcę. Tak wygląda ten jakby część wniosku, czy część załącznika. No i ta informacja, która myślę, że Państwa również najbardziej zainteresuje, mianowicie 24 kwietnia portal gazetawrocławska.pl podał, że w stolicy Dolnego Śląska do tej pory złożono ponad 460 wniosków o dofinansowanie wynagrodzeń z tarczy antykryzysowej, przy czym zaznaczam, że to są wnioski zarówno skierowane do wojewódzkich, jak i powiatowych urzędów pracy, ale uwaga, żaden wniosek nie został pozytywnie rozpatrzony. Większość wnioskodawców została wezwana do uzupełnienia braków. Chciałabym jakby przedstawić Państwu, jakie są przyczyny, na co wskazywali urzędnicy, co było błędnie wypełnione. Przede wszystkim różniła się zawartość samego wniosku z zawartością wykazu, czyli tego załącznika, o którym przed chwilą rozmawialiśmy. Pojawiały się różnice w spadku obrotów gospodarczych między wnioskiem i wykazem pracowników. Różnice pomiędzy wskazaną kwotą dofinansowania zaprezentowaną we wniosku i wskazaną w wykazie pracowników. I tutaj bardzo ważne jest, żeby sobie ten wykaz po jego uzupełnieniu po prostu wydrukować albo przepisać sobie te najważniejsze informacje, tak żeby one korelowały się i po prostu były uwspólnione zarówno we wniosku, jak i w wykazie. Ważna informacja dotyczy tego, że były osoby, które uzupełniały wniosek, a nie załączały do niego załączników albo załączały puste załączniki, czyli na przykład nie uzupełniały wykazu pracowników. I pojawiały się rozbieżności pomiędzy oświadczeniem we wniosku o braku zamiaru korzystania ze zwolnień ze składek ZUS, a zaznaczeniem już w wykazie pracowników o korzystaniu z tego zwolnienia. I stąd rodziły się różnego typu niejasności i urzędnicy nie przyznawali dofinansowania. Dziękuję Państwu za uwagę.